Witam serdecznie. Dzisiaj troszeczkę o naszych, naszych dołach, naszych piwnicach. Czy często ich odwiedzamy? Czy często bywamy w tych naszych ciemnościach, w tych naszych złych chwilach, w tych naszych kryzysach? I czy bierzemy lekcje z tego, co się akurat dzieje w danej chwili? Wiecie, takie nasze piwnice to tak w cudzysłowie mówię. A chodzi mi tutaj o to, o te nasze takie właśnie takie kryzysowe dni, takie, takie depresyjne, takie już nie wiemy, jak, jak sobie z czymś poradzić. Mamy takiego mocnego doła, wszystko nam leci z rąk, wszystko się wokół psuje, tu szefowi się coś nie podobało, tu z mężem mam jakieś napięku, tu dzieciaki znowu jakieś uwagi ze szkoły. I sobie tak siedzisz i myślisz, Boże, jaka jestem beznadziejna, Boże, dlaczego się to tak dzieje? Co zrobiłam źle? Gdzie popełniłam błąd? To, że jesteś w takim dole, w takim swoim kryzysie, to jest dobrze. A dlaczego to jest dobrze? Bo wtedy sprawdzasz, co w tych twoich piwnicach jeszcze zalega, co w tych twoich piwnicach domaga się, żeby uprzątnąć. Co jeszcze masz niepoukładane, co jeszcze krzyczy, wrzeszczy, na zewnątrz pokazuje się, pokazuje się, jak to y, rodzina ci pokazuje, jak to jest, gdzie to jest, co z tym zrobić. I takie zajrzenie do tych naszych piwniców, zobaczenie, co nas gdzieś boli i to, jak nam właśnie rodzina pokazuje, czy, czy szef pracy, czy ktośkolwiek, nie wiem, na zakupach, czy stłuczkę miałaś, bo byłaś gdzieś zamyślona, gdzieś, gdzieś miałaś głowę gdzie indziej. To jest dobrze. Wiecie, każdy z nas potrzebuje takiego, czasami takiego resetu, czasem takiego zatrzymania się i spojrzenia tam u tych dołów, u tych naszych korzeni. Czy tam, czy tam nie ma jakiejś zarazy, czy tam nie ma jakiejś właśnie pleśni, czy tam nie ma za ciemno w tych naszych piwnicach? Czy dopuściliśmy tam te nasze światło, żeby tam było jaśniej, żeby tam było właśnie przejrzyściej, czyściej, żeby było trochę poukładane. Wiecie, ja nie mówię, że ma być idealnie, bo nikt z nas nie jest idealny. Ale takie, takie momenty zwątpienia, takie momenty walenia się wszystkiego ci na głowę i po prostu przysypało cię totalnie i jesteś w tych piwnicach i, i po prostu nie możesz się podnieść i nie wiesz po prostu, co, co już zrobić, żeby stamtąd wyjść.
Dobrze jest być tam troszeczkę, pobyć. Zrobić sobie takie, mm, takie, wiecie, takie, może nie podsumowanie, ale taki przegląd. Co my tam mamy? Jakie tam uczucia z-, z-, siedzą, są ukryte? Jakie rzeczy w ogóle tam wyniośliśmy, tam schowaliśmy w tej pi-, piwnicy? Jakie historie? Historie rodowe. Wiecie, tak mam takie, mi się nasuwa porównanie do takich naszych starych albumów. Nie wiem, czy też u was w rodzinie są, ale u mnie są. Mm, I bardzo fajnie czasami, jak rodzina siada, mamy taki sentyment, przynajmniej ja mam taki sentyment do tego, że siadamy i, i pokazuję moim dzieciom, czy tam w gronie wszystkich i tak opowiadamy, wspominamy. Co to kiedyś było, jak to kiedyś było i czy było fajnie, czy było jednak niefajnie. Czy ktoś na zdjęciach jest mile wspominany, czy jednak jest taką osobą, którą nikt nie lubi w rodzinie. Czasami warto zasiąść i jeszcze raz tą naszą historię przejrzeć. To, co tam zostawiliśmy, co tam odłożyliśmy do tych piwnic. Przejrzeć, odświeżyć. Może już z tym, z tymi osobami, którym tam nie rozmawialiśmy, albo te problemy, które tam do tej piwnicy schowaliśmy, może akurat teraz, w tym momencie, w tym naszym dole, w tym, co się nam wszystko posypało, może teraz mamy na to jakiś pomysł, żeby to rozwiązać, żeby to wygrzebać, żeby kogoś jednak uznać, żeby kogoś jednak wspominać dobrze. Był jaki był, ale miał i dobre strony. Może to jest właśnie ten czas. Zejście takie do tych naszych piwnic nie jest niczym złym. Czasami warto też jeszcze, jak już y, pracujemy, zrobić sobie takie dwa dni wolnego. Jak już czujemy, że jesteśmy w totalnym dołku. Zrobić sobie takie dwa dni wolnego. Oczywiście nie poświęcać tego na mm, nagle sprzątanie całego domu. Tylko poświęcić to sobie. Na posprzątanie u siebie. W tych naszych piwnicach. Przejrzenie tych wszystkich staroci, które tam zostały schowane. Wejrzenie do tego naszego rodu, do tych naszych historii. I może coś uznać, może coś sobie przypomnieć, jak było, powspominać. Może tego wam akurat brakuje, bo może o tym zapomnieliście. I to puka do was, puk, puk. Nie zaglądałeś dawno, dawno do mnie? Zapomniałeś? A obiecałeś, że nie zapomnisz.
Moi kochani, małymi kroczkami, ale zawsze do przodu. Te doły, te nasze czystki w piwnicach też trzeba zrobić, też trzeba troszeczkę w nich pobyć, ale z miłością, z taką akceptacją. Było, to było. I takie to było. A dużo pomysłów przychodzi nowych, jak już posprzątamy trochę starych. Miłego życzę i do zobaczenia znowu. Cześć!